Ragnarok to przepiękna i olbrzymia mapa dodana jako DLC do Ark. Możecie znaleźć na niej masę różnorodnych dinozaurów, a ja pokażę wam dzisiaj top 10 najlepszych dinozaurów, wersja Ragnarok. Numer 10. Arkowy konik, czyli Equus. Jest to dinek, którego możecie sobie użyć głównie na start. W późniejszym progresie nie przydaje się aż tak bardzo. Ale dlaczego jest aż taki dobry? Możecie zespawnować na Highlandsach i wybrać się do góry po marchewki obok tego wodospadu. Jak sobie będziecie szli góra, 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 dochodzicie, macie tam marcheweczki, no i możecie sobie takiego konika oswoić, bo właśnie on będzie jadł marchewki. Podchodzicie do niego na kucaku najlepiej, bo inaczej wam po prostu zwieje. No i co? Dajecie mu marcheweczkę, wsiadacie, no i musicie go ujeżdżać i uważajcie tylko, żeby nie wpaść w jakieś niebezpieczeństwo samemu, czy żeby po prostu ten Equus nie zginął, chociaż on i tak lata trochę jak taki popyrtany, ale tam gdzie są one gdzieś koło tych marchewek, nie powinno być z tym problemu, bo tam raczej giga nie chodzi, jak wiecie, na Highlandsach. No i co? Jeżeli macie już takiego Equusa oswojonego, to raz, macie dobrego monta, który jest bardzo szybki i możecie gdzieś tam się szybciej przemieszczać dzięki niemu, a dwa, bardzo ważna umiejętność, którą on posiada, to ogłuszanie innych dinozaurów, ponieważ znajduje się pod przyciskiem prawym myszy taki atak kopyta, nie wiem jak to nazwać nawet, po prostu wali z kopyta gościowi na łeb, no i zadaje to torpor, co jest bardzo ważne, bo jak widzicie na przykład teraz Dodo zszedł na dwa hity, ale nawet zszedł taki Carbonemys. Jeżeli oswoicie sobie dobrego konika, wyekspicie go sobie trochę, to nie potrzebujecie nawet tranków, żeby oswajać na początku dinozaury, co się naprawdę bardzo przydaje i z Highlandsów możecie się naprawdę świetnie rozwinąć na początek, tylko uwaga na giga. Numer 9. Mamy tutaj Pterka i to w sumie tylko z dwóch powodów. Wiem, że wiele osób może powiedzieć, nie no, odwaliłeś teraz, Pterek nie jest aż taki dobry, ale wysłuchajcie tego. Po pierwsze, jest to bardzo, bardzo łatwy tame na początek, który gdzieś tam może wam pomóc się przenosić. Nawet jeżeli macie tego Equusa i sobie tylko troszeczkę podekspicie do tego 38 poziomu posiodło, no to macie już latającego monta. Możecie nim ukraść jaja wiwerny. Jedyne, czego będziecie potrzebować, to około 600 staminy, może 700, jak najwięcej, bo jeżeli wam zabraknie staminy, no to możecie mieć przypał i takim pterkiem dacie radę ukraść jajo wiwerny, która jest naprawdę dobra. A drugie, no to po prostu będziecie mieli latacza w miarę okej, no wiadomo, z wagą i staminą nie jest za dobrze i uważam też, że jest lepszy latacz na Ragnaroku, którego możecie używać, ale zanim dojdziecie do tego lepszego latacza, przyda się wam jakiś taki podstawowy, no i tutaj pterek sprawdzi się idealnie. Numer 8. No więc skakujemy niczym Equus na pozycję numer 8.
na której znajduje się włochata kulka, tudzież owca, która też może być dla Was niezrozumiała, ale już wyjaśniam. Jeżeli oswoicie sobie dwie oweczki, jedna to samica, druga samiec, możecie sobie je rozmnażać, dzięki czemu macie też w ogóle taką opcję w tym kole wybierania przy każdej owcy, możecie ją zarżnąć, chyba tak to się po polsku nazywa. Daje wam to po prostu ciało takiej owieczki, bo zapomniałem o tym wspomnieć. No i jeżeli będziecie mieli wiele takich owieczek, zarżniecie sobie taką owieczkę, możecie ją normalnie zebrać sobie kilofem i dostaniecie baraninę. A jak wiecie, baranina jest naprawdę dobra, jak chodzi o mięsożerców. Jeżeli nie chcecie się bawić w te kible i tam, wiecie, procentowo się nie chcecie w to bawić, no to baranina wam totalnie wystarczy na większość mięsożerców i możecie mieć naprawdę dobre kombo z tą baraniną, więc polecam sobie oswoić takie dwie owieczki. Numer 7. Żeby odkryć pozycję siódmą, będziemy musieli trochę zamoczyć kija, zanurzyć się, bo na tej pozycji znajduje się Basilozaur, czyli ten taki wieloryb, można by to tak nazwać. Dlaczego jest dobry? No, w sumie jest dużo jakichś takich dinozaurów wodnych typu mozazaur i tak dalej, ale Basilo będzie naprawdę ok, jeżeli tylko macie jakiegoś monta typu Baryonyx czy jakiś tam Sarko, który w miarę gdzieś tam może popłynąć, no to możecie sobie iść po takiego Basilo, bo ma on dwie fajne zalety. Po pierwsze, to może on produkować dla was olej, który jest gdzieś tam darmowy i jest to też spoko opcja, ale po drugie on jest odporny na jakieś stuny od meduz, czy stuny od tych takich węgorzy elektrycznych, co naprawdę się przydaje w cave'ach, no bo jeżeli popłyniecie tam jakimś megalodonem, plezjozaurem, mozazaurem, no dobra, tym ostatnim może gdzieś tam coś tego, ale broń Boże, jakbyście mieli, nie wiem, sarko tam płynąć do jaskini, no to to się wam nie powiedzie, dlatego taki Basilo naprawdę się wam przyda, jak chodzi o jakieś tam cave'y i ogólnie o podwodny świat. Jedyny gdzieś tam mankament z nim to może być to, że nie może on zejść bardzo głęboko, bo zaczyna tracić życie, ale podstawowo basilozaury mają tyle HP, że nie robi to aż takiego problemu. Numer 6. No i klasycznie, król dinozaurów musi się znaleźć w top 10. No co tutaj mogę powiedzieć? Jeżeli potrzebujecie dobrego dinka w zwarciu, nie ma problemu, Reksik powinien sobie poradzić, no chyba że nie wiem, chcecie atakować jakieś gigeły czy jakieś tytany, ja nie wiem, co z wami jest nie tak, nie? Po drugie, jeżeli uda się wam oswoić samicę, no to będziecie mieli jaja i to Rexa, które możecie gdzieś tam wykorzystać na jakieś kible i tak dalej. No i trzecią oczywiście super zaletą, tym bardziej na tej mapie, to jest boss, którego możecie sobie zrobić. Bossem na Ragnaroku, bo chyba o tym jeszcze nie wspominałem, jest Dragon, czyli Smok i Manticora. A żeby je zrobić, najlepiej będzie wam wziąć Therizynozaury i Rexy, no bo Rexy sobie mogą nie poradzić na tego Smoka. No i oczywiście jakieś tam Diododony, no i Yutiego, ale żeby takie Rexy sobie ogarnąć, no to powinniście już zacząć gdzieś tam w początkowej fazie, czy tam rozwijania się, jak chcecie tego bossa robić na Ragnaroku. No i Rexy już powinny naprawdę barabaszyć.
Numer 5. Na tej pozycji znajduje się wygrany naszego ostatniego top 10 na The Island, czyli Argentavis. Jak ktoś w ogóle jeszcze nie widział filmu, to teraz w karcie macie, czy gdzieś w opisie top 10 najlepszych dinozaurów na The Island. No ale Argentavis, skoro był aż tak dobry na The Island, no to czemu ma nie być taki aż dobry na Ragnaroku, chociaż pierwszej pozycji nie ma. No oczywiście, jeżeli chcecie sobie rozbudowywać bazę, przenosić materiały, nie ma problemu, Argentavis. Jeżeli chcecie sobie co poprzynosić do bazy, Argentavis, Ankylo, w sensie jeżeli macie Ankylo i bierzecie sobie tego Ankylo Argentavisem, lecicie po metal, wracacie, bomba, nie wiem, Deodika sobie do tego też możecie wykorzystać. No, Argentavis jest bardzo uniwersalny i chyba to za to jest bardzo ceniony. Nie jest jakiś, wiadomo, szybki, no ale waga i to, że nie jest aż taki zwaty, jest naprawdę fajne. Chociaż uważam, że jest na tej mapie jeszcze jeden latacz, który, chociaż w sumie nawet dwóch, które są naprawdę lepsze. Numer 4. Z wielkiej krainy dinozaurów przenosimy się do wielkiej krainy owadów, robali czy insektów. Na tej pozycji znajduje się mantis, taka arkowa odmiana modliszki. Co ciekawe, oswajałem ją dopiero pierwszy raz na poczet odcinka, nigdy wcześniej jeszcze tej modliszki nie oswajałem i dopiero był to mój pierwszy raz, ale muszę wam naprawdę przyznać, że mantis się dobrze sprawdza. Co jest jej główną funkcją? Jest bardzo szybka, to w ogóle też jest jakby jej zaleta i naprawdę możecie ją popylać jako takim montem szybkim, ale co jest fajne, możecie jej dać, założyć, jakby to powiedzieć, wasze narzędzia. Możecie jej dać kilof, możecie dać siekierkę, możecie jej dać na przykład miecz. No i sęk w tym, że jeżeli będziecie walić siekierką w kamień, to dostajecie krzemień, tylko tak z 5 razy więcej niż wy byście to zbierali. Jeżeli natomiast weźmiecie siekierkę, no to mamy więcej kamienia. Co jest ciekawe, bo w sumie powiedziałbym, że na tej mapie, jaką jest Ragnarok, no deklasuje trochę Doedicursusa. Mimo wszystko, jeżeli możecie gdzieś tam wybrać po tego Mantisa i go sobie oswoić, co też jest w ogóle ciekawe, jak się go oswaja, no to możecie sobie oswoić takiego Mantisa instead of Deodika, no bo w sumie tego kamienia zbiera wystarczająco i nie jest to takie złe, plus zbieracie go naprawdę szybko, wiadomo, Deodik to jest taki pancerny mały czołg, który gdzieś tam fajnie zbiera ten kamień, wiadomo, nawet chyba lepiej, no ale jakby szybkościowo, no to wyjdzie wam chyba lepiej nawet tą modlichą. Metoda jej oswajania jest ciekawa, bo potrzebujecie takich hornsów Deadworma, czyli tych takich rogów Deadworma. No a żeby takiego Deadworma zabić, to będziecie potrzebowali czegoś mocnego, nie? Nie wiem, czy taki Rex. No Rex sobie gdzieś tam powinien poradzić, więc nie będę tutaj mówił, tylko sobie wyekspcie dobrze tego Rexa. No i co, macie te rogi Deadworma, jak macie też ten bug repellent, żeby tam nie śmierdzieć mu, no to powinniście sobie normalnie podejść, bo jest to passive tame. I rozwaliło mnie to, jak jakiś ziomal tutaj na forum napisał, że szukał 3 godziny modliszki na 150 levelu, potem zaczął napieprzać w nią zatrutymi strzałami z kuszy, a potem dopiero się dowiedział, że modliszki się w ten sposób nie oswaja.
Oswaja się pasywnie, co też jest bardzo ciekawe i rip dla naszego ziomeczka. I też mam w sumie ciekawą zagadkę, czy ciekawostkę może dla was. Czy wiedzieliście, że normalne modliszki jakby mają takie ciekawe zachowanie, ponieważ modliszka samica podczas kopulacji, czy już właściwie po kopulacji, najczęściej zabija swojego partnera lub też odgryza mu głowę już w czasie kopulacji, co jest powalone. Odgryza mu głowę, tak o, nie? Podczas kopulacji. No, ryje mi to łeb. Jestem ciekawy, czy wy wiedzieliście. Jeżeli wiedzieliście, no to dajcie znać w komentarzu, a my lecimy z kolejnym numerem. Numer 3. Dochodzimy już do podium w dzisiejszym odcinku, więc szybko chciałem tylko wspomnieć, że mamy zajebisty serwer Discord, na którym dobijamy 100 osób, więc jak mordeczko chcesz, no to wbijaj link w opisie i tam w komentarzu. A na pozycji trzeciej znajduje się latacz, o którym już wspominałem, czyli Gryf, Griffin, królewski, przynajmniej tak mi się wydaje, dla mnie tak wygląda trochę jak taki królewski latacz, bardziej to taki, trochę taki minotaur czy coś. Nie wiem, trochę mi się może ulało z tym Minotaurem, ale może trochę go przypomina. Ale dlaczego ten gryf ma trzecią pozycję? Jest świetnym lataczem przez funkcję szybowania, czy tego takiego podniebnego, wiecie, ruchu, manewru, który możecie wykonywać. Lecicie sobie po prostu w dół, w dół, lecicie, lecicie, aż nabierzecie tej prędkości. Ja na przykład tego nie umiem jeszcze za dobrze robić, bo gryfa dopiero oswajaliśmy ostatnio na streamie na Ragnaroku, ale wiecie, lecicie sobie w dół i potem wlatujecie w górę, nabieracie więcej prędkości raz, jesteście trochę wyżej i bardzo szybko się poruszacie, szybciej niż pterek, wydaje mi się, co jest mega OP. Do tego gryfy są już naprawdę ok jako takie monty bojowe, chociaż ich normalny atak jest dość słaby, ale co ciekawe, jeżeli tak daszują w dół, lecą, lecą, lecą i pod koniec gdzieś tam naciśniecie atak, jak już jesteście przy dinozaurze, którego chcecie zaatakować tak z góry, lub się po prostu w niego wpieprzycie w ziemię, to zadajecie ogromny damage, ogromne obrażenia dla tego dinka, no i w tym naprawdę się fajnie sprawdzają, do tego nie są z waty, no tak jak już mówiłem, no i wagowo też jest całkiem naprawdę nieźle z nimi i są to moim zdaniem takie lepsze pterki, chociaż wiadomo, inaczej trzeba się nauczyć też jak nimi grać, na przykład ja też się jeszcze muszę nauczyć, ale naprawdę gryfy się sprawdzają, no i właśnie takie królewskie podium otwiera gryf. Numer 2. Moi drodzy, moi mili, pozycja numer 2 należy do Therizinozaura. Ogólnie w tym odcinku starałem się gdzieś wyszukać takie dinozaury, które pojawiają się podaj na Ragnaroku, no ale Therizino jest naprawdę niezastąpiony, bo wam muszę przyznać, że jak chodzi o samą grę na Ragnaroku, to naprawdę on sprawdza się totalnie dobrze, ponieważ możecie sobie nim zbierać fiber, drewno i strzechę, no i nie potrzebujecie żadnego innego dinozaura już do żadnego z tych surowców, co jest bardzo fajne.
A poza tym Therizino może być waszym bojowym wojownikiem, normalnie może puścić z dymem pół mapy. I oprócz tego, gdyby tego jeszcze było mało, to Therizino jest używany do bossa na Ragnaroku, no bo możecie dzięki temu, że macie te Therizino, gdzieś tam zmniejszyć damage od smoka, no i tymi Therizino będzie łatwiej wam zabić smoka, no i to combo rexowe jest naprawdę mocne. Therizino same sobie są mega dobre, no tylko ich oswajanie trochę zabiera, no bo jednak ten torpor szybko im ucieka, ale jeżeli się martwicie, no to oczywiście pułapka z czterech bram, czy też jakiś prosty koszyczek wystarczy na takiego Therizino, więc o to się naprawdę nie musicie martwić. Przed numerem 1 klasycznie jeszcze pojawi się tutaj parę dinozaurów, które nie dostały się do top 10, ale są naprawdę też warte uwagi. Sarko, krokodylek, który jest naprawdę zwinny i może się wam przydać jako pierwszy wasz wodny mount, na przykład do takiego oswojenia Basilo, no bo za Basilo lecą manty i tak dalej, więc możecie sobie go użyć, a też w zwarciu jest naprawdę dobry. Ankylo, czyli od zawsze niezastąpiony górnik w Arku, no i też inaczej nie jest na tej mapie, bo Ankylo bardzo dobrze się przyda, no i oczywiście z duetem z Argentavisem poradzą sobie prześwietnie. Spino, trochę jako taki zamiennik Rexa by też mógł być, tylko bardziej taki wodny. Nie mówię już od razu, że na bossa, ale możecie sobie znaleźć w kanionie, który moim zdaniem jest jednym z najładniejszych biomów w całym Arku, no to w kanionie macie tam taką zatoczkę i tam bardzo dużo pływa Spino, ale ogólnie po tej mapie się gdzieś tam możecie poruszać wodnie właśnie dzięki temu Spinozaurowi. Carcharodontosaurus, jeden z trzech najmocniejszych dinków, jakie chodzą po mapie Ragnaroka. No i myślę, że jak sobie go oswoicie, to będzie nawet lepszy od Gigi, no bo Giga jest bardzo wolny, a takim Carcharo możecie popylać gdzie chcecie. No jeżeli gdzieś tam go zmutujecie, puści z dymem całą mapę. No i ostatnie wyróżnienie idzie do Rock Elementala, czy też Golema, chociaż szczerze ja nawet nie wiem, jakie on może mieć funkcję oprócz ogromnego tankowania i na PvE raczej nie polecam go oswajać, ale gdzieś tam wiem, że na PvP naprawdę jest dobry, dlatego tutaj mały tribute dla PvP, taki Rock Elemental powinien się sprawdzić jako niezły tank. No więc moi drodzy, moi mili, dochodzimy do zwycięzcy dzisiejszego odcinka. Najlepszym dinozaurem na mapie Ragnarok są wiwerny. Trochę nie takim dinozaurem, bo to w sumie są smoki, ale jakby rozumiecie sam koncept. Więc numer 1 to wiwerny. Mamy tak naprawdę cztery typy wiwern. Ja tak naprawdę zrobiłem już top 10 samych wywern. Jak chcecie, to macie w karcie w opisie, czy też cały opis wywern, więc tutaj nie będę ich tak opisywał. No ale chyba wiadomo, że jeżeli macie wyvern turns na jakiejś mapie, no to wiwerny się naprawdę dobrze sprawdzą, bo są naprawdę potworami. No nie mają siodła, co prawda, ale jakby co wam zagrozi tam gdzieś tam w niebiosach? Co gryf wam podleci, pterek? Wiwerny są naprawdę szybkie, w walce na spokojnie też sobie poradzą, no i wagi też nie mają mało, także naprawdę to jest dinek uniwersalny. No jeszcze do tego, że macie te ataki specjalne i cztery różne typy wywern. Jestem w sumie ciekawy, która wywerna jest waszą ulubioną. Ja chyba bym wybrał tą gromowładną. No więc co, top 10 dinozaurów na Ragnarok za nami. Ja ci dziękuję, widzu, pięknie za oglądanie, Discord w opisie, a ja się już żegnam do następnego odcinka. Siemano!